Jeśli widziałeś w życiu dziwne TNT, to gwarantuję, że była to tylko rozgrzewka! Rozgrzewka przed dzisiejszym odcinkiem, bo to, co dzisiaj widziałem, to były najbardziej rozwalające mózg TNT w historii! Zresztą co ja będę gadał? Każdy sub to +1 do wybuchu mojego mózgu, let's go! Czy to TNT jest w stanie sprawić, że kogokolwiek gacie dzisiaj będą brązowe? <laughs> Nie ma opcji! Proszę państwa, ja jestem ekspertem od rzeczy wybuchowych i doskonale wiem, że coś takiego nie wygląda w ogóle, jakby miało sprawić jakikolwiek problem dzisiaj. Co to jest? Jakiś mały wykrzyknik fioletowy? To w ogóle nie wygląda, jakby było poważne. I założę się, że poważnie też nie wybucha. Okej, zamienia rzeczy na rzeczy neterowe? Ciekawe, znaczy to nie są neterowe, czekaj. To jest, to nie jest, nie mam pojęcia, o co chodzi, ale okej, to jest imponujące! Co wam to, co mówiłem? Podoba mi się to! Znaczy to nie wygląda jak TNT, póki co nic tu jeszcze nie wybuchło! Jejku, ja chyba będę żałował, że to powiedziałem. Przepraszam, nie chciałem, okej, żałuję! Przepraszam, bardzo nie chciałem tego powiedzieć! Co to jest? To nie jest normalny wybuch, to jest coś więcej niż normalny. Coś mnie odpycha! Dobra, są wybuchy! Przepraszam! Cofam to, co mówiłem! Znaczy, cofam to, co mówiłem przed tym, jak cofnąłem to, co mówiłem! Nie mam pojęcia, co robię, ale bardzo... O mamo! Co to? O kurde bele! <laughs> Ała! To jest najbardziej imponujące TNT, jakie widziałem w życiu! A, no znowu! Dobra, jeśli chodzi o szkodliwość, 6 na 10. Jeśli chodzi o widowiskowość, 15 na 10! Czy to w ogóle jest możliwe? Czy ktoś dyskutował to z rządem i ustawa jakaś jest, co wprowadzi... Okej, to jest jeszcze dziwniejsze, niż myślałem. Ej, hola, hola, spokojnie, spokojnie, już naprawdę wystarczy. Koniec tych popisów, spokojnie. Co tu się przed chwilą stało? Powstała gigantyczna kostka, która wywaliła wielkiego fioletowego grzyba w kosmos, który wywalił TNT dookoła i zniszczył pół świata. To jest rzecz, której nie spodziewałem się, że powiem. I te gacie chyba jednak są brązowe. <laughs> A to dopiero początek, może być lepiej. TNT ponad chmurami! Ej, co to znaczy, że ponad chmurami? To jest to TNT, tam są chmury. Póki co to pan jest na ziemi, a nie nad ziemią. Ale to tak chciałem powiedzieć, że zakładam, że to się całkiem szybko zmieni, tylko co mi na to, że moje TNT poleciało właśnie na słońce? Ej, przepraszam, nie wiem, spadniesz na... Co? Ej, nie, chwilę, chwilę, nie, nie, chwilę! Nie, nie tak chciałem skończyć! Czekaj, co tu się właśnie stało? Bo ja chyba czegoś nie rozumiem. To nie miało być TNT przypadkiem, czemu jestem w jakiejś górze? Okej, mój Minecraft jest oficjalnie kaput. O, żyję, żyję! Gdzie ja jestem? O! <laughs> Przepraszam bardzo, ale chyba mamy bardzo różną definicję słowa TNT. <laughs> Okej, czyli od dzisiaj produkujemy góry, tak? Faktycznie jest ponad chmurami, trzeba przyznać. Co do tego, mieli rację. Co jest do góry? Nie mam pojęcia. Totalnie nic, ale i tak było warto. Co tu się stało? Czemu powstała wielka góra? To nie ma sensu, to było tylko TNT.
A jeśli myślicie, że gorzej nie będzie, spokojnie. To małe, niepozorne coś nazywa się toaletowe TNT. No tak, no tego czegoś brakowało, nie? Trochę kupska jakichś takich, no super, nie? Jakby bardzo mi tego brakowało ostatnio na moim kanale. Jakieś kibelki, coś tam, naprawdę genialnie. O, to jest ten kibelek, tak? No super, nie? Znaczy bardziej to ja się czuję jak w beczce, a nie w kibelku, ale jak kto woli, jak kto lubi, nie mam pojęcia, jakie są definicje kibelków w Minecrafcie. Mogę stąd wyjść? Fajnie, że mam powietrze, naprawdę super, ale ja bym chciał stąd wyjść. Czego oni tu zrobili z obsydianu? Ty, czekaj, co? Ja po prostu byłem w kamiennym takim czymś i to było takie ciężkie. I to jest ten kibelek, czy ja o czymś nie wiem? Ta. Toaletowe TNT zamyka was w czymś, co powinno być toaletą, ale jest kamieniem z wodą w środku. <laughs> Gdzie wy tu kibel widzicie? Ja to na przykład jestem prostym człowiekiem. Widzę coś, co wygląda jak wieża pillagerów, to wiem, że będę miał problem. Nie do końca jeszcze czaję, w jaki sposób mieliby połączyć wieżę pillagerów z TNT, ale liczę na to, że znowu polecimy w kosmos. Nie no, czekaj, to nie tak. Ja wiem, że wieża pillagerów to wieża znaczy do góry, nie? Ale bez przesady. Nie, czekaj! Nie tak się umawialiśmy! Nie o to mi... <laughs> Co? Teraz to już naprawdę nie wiem, czy to ja miałem jakieś zwidy, że widziałem spadającą wieżę, czy to naprawdę się wydarzyło. Nie no, bez jaj. Z rzeczy, które mogłem spodziewać się po wieży pillagerów, to to, że spadnie mi na nos, to było ostatnie miejsce. Nie no, nawet gorzej, to było ostatnie miejsce po ostatnim miejscu. Nie śniło mi się, to się naprawdę stało! Ta wieża spada! I rozpada się na milion kawałków. Wow, trzeba przyznać, że efekt spadającej wieży jest całkiem imponujący. Nie spodziewałbym się nigdy, że taka mała wieżyczka może dokopać się prawie do bedrocka. Znaczy okej, prawie to dużo powiedziane, ale też byliśmy na szczycie jakiejś góry, więc powiedzmy, że gdyby to nie była góra, tylko równina, to bylibyśmy chyba całkiem blisko bedrocka, nie? Nie wiem, z czego ci pillagerowie tę wieżę budowali, ale chcę to samo do mojego domku, mogę to kupić? Prawdopodobnie nie powinienem tego mówić, ale wydaje mi się, że nic mnie już dzisiaj nie zaskoczy. Szczególnie jeśli kolejne TNT wygląda, jakby miało iść z nami na disco, a nie zniszczyć świat. Ale może ja jednak nie wiem za dużo. Może jestem prostym człowiekiem, który po prostu chce widzieć 50 TNT, które leci do słońca. No jasne, znaczy ja się już przyzwyczaiłem, mi to już nie przeszkadza. Co to jest? Znowu coś na mnie spada! Czy rakieta? Okej, poleciała, znaczy wybuchła! Znaczy nie mam pojęcia co! Zabiła mnie! Za dużo rzeczy dzieje się na moim posterunku i to nadal wciąga. Bardzo bym nie chciał, mógłbym... Krowo, wracaj tu! Nie, nie! Co tu się dzieje? Mój komputer właśnie wybuchł! O, dosłownie, nie żartuję, skraszowało mi Minecrafta. Co tam się działo? Przepraszam bardzo! Mogę wrócić na ten świat, ale jakim kosztem? Dzień dobry! Okej, to nadal jest, to nadal działa. Bardzo mi się to nie podoba. To znak, że mój komputer jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Znaczy to TNT nie powiedziało ostatniego słowa do mojego komputera. Na ten moment to ja naprawdę nie wiem, co jeszcze robię z życiem. To ja po prostu się odradzam, to mnie wciąga z powrotem. Super! Świetnie się bawię! Top 10 najlepszych rozrywek w Minecrafcie. Miejsce 12 Interdimensional TNT. Nie no, luz, Ja mam czas, ja sobie mogę odradzać i sobie cały czas tam iść do ciebie z powrotem. Czy to się skończy? Czy to ma jakieś plany w ogóle wybuchnąć bardziej? Ta rakieta może wróci na ziemię? Cokolwiek, nie, okej. Squidy sobie lecą do góry, jasne, ja też. Zaraz wam się bloki do wciągania skończą, wiecie? Ja nie wiem, czy ci będzie tak dobrze bedrocka wciągało jak mnie i piasek. Pomocy, ja naprawdę chcę stąd wyjść. Nawet latając nie mogę. Nie ma opcji, jestem na creativie, nie jestem w stanie stąd odlecieć. To cały czas mnie prowadzi do siebie, mam dosyć. To co, piąte TNT, a my właśnie chyba pozbyliśmy się pierwszego save'a, nie? Świetnie, wspaniale, genialnie! Żegnam cię, kochany świecie, mi już wystarczy. Ja tu mam poważną robotę do robienia i chyba rozumiecie, że TNT z jednym wielkim znakiem zapytania brzmi jak poważna robota. Nazywa się Unlucky TNT. Co może być bardziej unlucky niż to, że nie masz jeszcze łapki w górę na przykład? Nie ma nic bardziej unlucky. Chyba że, no zobaczymy, jakich mamy konkurentów. Proszę czemu Unlucky TNT zamieniło się właśnie w jakieś takie pomarańczowe czy coś? To nie ma totalnie sensu. Ała! To, że jestem znowu w jakiejś dziurze, też nie ma sensu. No co, no dajcie mi już spokój, ja już nie chcę się chować w górach. O, jajko. Albo nie, bardziej góra. Albo jajko. Czy to jest góra, czy jajko? Ja chyba czegoś ogólnie nie rozumiem. Co jest unlucky w tym, że... Czemu tym razem to jest fioletowe, a nie... Znaczy różowe, a nie... Co jest tym razem? Nastąpiła jakaś zmiana! Wywaliło mnie w kosmos! Okej, chciałem zapytać, co jest unlucky w tym, że zamknął mnie w wielkim jajku, ale wychodzi na to, że to unlucky jest to, że to unlucky, ja nigdy nie wiem, co to będzie. A teraz unlucky wygląda, że uruchomiłem coś bardzo niebezpiecznego i chyba nie powinienem tego uruchamiać, chyba nie powinienem tego klikać w ogóle. O kurde bele, o kurde bele, przepraszam, przepraszam, nie chciałem tego odpalać. To był zły pomysł, to był bardzo zły pomysł. Ja już widzę, że to się źle skończy, to się okropnie źle skończy. Ja odejdę od komputera, bo on zaraz wybuchnie. Co to jest? To się rusza! <laughs> Okej, i to tyle? Nie, to nie tyle. To zaczyna niszczyć świat. No wspaniale, no jasne! Przepraszam, czy jednak mógłbyś przestać? Naprawdę, ja tylko chciałem zobaczyć, co robi Unlucky TNT. Ja nie potrzebuję, ja lubię takie krążące wielkie kółeczka wokół siebie. Wspaniale jesteście! Nie musicie niszczyć mi połowy świata! Znaczy jakiej połowy? Całego mam wrażenie! Typ, co sobie piramidę robi na środku? Mogę to jakoś zatrzymać, zanim zniszczy mi komputer? Proszę, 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 spokojnie, spokojnie, porozmawiajmy, porozmawiajmy! Cokolwiek, jakieś argumenty! Ja dam pieniądze! Mam 10 złotych, 100 złotych, 1000, cokolwiek! Czekaj, to nadal działa. Może ja to zaleję wodą, może to będzie bezpiecznie. Nie, to nie będzie bezpiecznie. Oczywiście, że to nie działa. Przecież woda kontra coś takiego. To nie ma opcji, że to w ogóle powinno działać. Nie! <laughs> Co ja mogę z tym zrobić? Co ja mogę z tym zrobić? Mogę to wysadzić innym TNT. To jest najgorszy pomysł, na jaki wpadłem w życiu. Ale może jednak, nie wiem, nie mam innego pomysłu. Wysadzę TNT innym TNT. Może wtedy przestanie niszczyć mi świat. Proszę! Nie. What? Co? Ty chyba zadziałało? Nie wiem, czy to była moja interwencja, czy to było planowane, ale ta dziura ma w sobie coś, wyjątkowego. No, że takie rzeczy są możliwe w Minecrafcie, to ja przyznam szczerze, nie wiedziałem. Wow, po prostu wow. Lubicie dzieci? Bo autor tego moda chyba tak! Bo jak inaczej wytłumaczyć to, że stworzył dzieciowe TNT? Czy to TNT jest dzieckiem, czy wyrzuci w kosmos nam wielkie dziecko? Nie mam pojęcia, ale biorąc pod uwagę to, co widziałem wcześniej, wszystko jest możliwe. Jak wygląda... Okej, dobra, jednak wybraliśmy przemoc. Super, dzięki, naprawdę, świetnie, wybraliśmy przemoc. To był największy koszmar, jaki można było przeżyć w Minecrafcie. Umówmy się, tyle baby zombiaków nie chciałby zobaczyć nikt. Ja się nie dziwię, ja się naprawdę nie dziwię. Dobra, weźcie mnie <laughs> już dajcie spokój. Co dalej? Ser? Kto nie lubi sera? Dla tych wszystkich, którzy jednak lubią, mam serowe TNT. Są dwie opcje. Pierwsza jest taka, że po jego odpaleniu mój komputer stwierdza, że rzuca robotę i zostaje serem. A druga jest taka, że mój świat zaraz będzie miał tyle dziur, ile prawdziwy szwajcarski ser. Oby to była wersja druga jednak, bo wolałbym mieć mój komputer nadal. To są gąbki, nie ser. Co jest? Halo? To jest gąbka. To naprawdę nie jest ser. Znaczy ja się znam na serze. Znaczy nie znam się, ale wiem, że to jest gąbka! Serio? Po wszystkim, co widzieliśmy wcześniej, dajecie mi coś takiego? Dawajcie, dawajcie, ja fajerwerek potrzebuję. To jest kolorowe. Fajerwerki też są kolorowe. I nazywa się bombowe TNT. Kompletnie niepodejrzana nazwa. Wygląda jakby w przedszkolu mieli to rozdawać na zakończenie roku. Ale co kryje się pod taką szczęśliwą, wesołą na pierwszy rzut oka chrzatą? To jest dobre pytanie. To jest świetne pytanie. Nie mam pojęcia, co się pod tym kryje. Bo to wybuchło, nic się nie dzieje. O, coś się dzieje? Ała! Nie, do końca rozumiem, co się stało. Znaczy spadło z góry, ale z czego? Z samolotu? <gasps> O nie! Jakie to jest złe! Oj, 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 to może się nie wydawać szkodliwe, ale dosłownie to TNT tworzy maszynkę, która wytwarza nieskończone TNT i cały czas będzie szła w moim świecie do przodu i niszczyła wszystko, co tylko napotka na swojej drodze. To jest maszynka, którą robiliśmy w odcinkach z TikToków czy tam z bitów, nie mam pojęcia, ale wiem tyle, że jest najbardziej destrukcyjną maszyną, jaka istnieje. Każde poprzednie TNT miało swój początek i koniec, a to będzie żyć wieczność! Wow, jestem pod wrażeniem, jak okropnym człowiekiem jest autor tego moda, naprawdę. On nas wszystkich nienawidzi, on nie ma litości. Co jeszcze? Chaos? Jak komuś się wydaje, że ja jeszcze dzisiaj chaosu nie widziałem, to proszę bardzo, proszę bardzo, proszę mi pokazać, co to znaczy chaos. Okej, przyznaję, to może być chaos. Mój komputer też czuje, że to jest chaos. O, co tu się dzieje? Ja cię moje gacie, bez przesady z tym chaosem! To nadal leci, to rozwala mój świat! Spokojnie! Ale przyznaję, satysfakcjonujące do patrzenia. Nie powiedział mój komputer, ale ja powiedziałem. Nie, nie, ale spokojnie, zostaw dorsze! Coś ty zrobił z dorszami? Nie wierzę, chaos zabił dorsze. I to dziesiątki dorszów! <laughs> Nie mam siły już z tym TNT. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba. Pa, pa.
<laughs> Jak moje dorsze tak skończyły, to ja też mogę tak skończyć. Yo. Na pocieszenie możesz być na odcinek po prawej stronie. Tam nie umarły żadne dorsze. Wręcz tam walczyliśmy o prawa dorszy. Podałem tam 10 losowym widzom całą godzinę na zbudowanie sądu. Ale proszę, nie pozywajcie mnie o zniszczenie waszego mózgu. Pa!